Cześć, ja jestem Darek, a to jest już czwarty odcinek przeglądu nowości. Co w dzisiejszym odcinku? Oczywiście mnóstwo ciekawych książek. Rozlosuję nagrodę, książkę Prawda Michaela Palina, a także ogłoszę nowy konkurs. Jedna z książek za mną powędruje do Was. Subskrybujcie mój kanał, oglądajcie moje filmy. Już jutro, we wtorek, pierwszy vlog z Warszawy, z Radiowej Trójki, gdzie byłem i rozmawiałem m.in. z Borysem Szycem. Londyn we krwi Jamesa Craiga, kryminał, mocny thriller. Zazwyczaj nie polecam książek autorów, których nie znam, ale tą polecę. Dlaczego? Nie dlatego, że poleca ją Washington Post, Kirkus Review, Library Journal, ale dlatego, że poleca tą książkę Kreatywa z bloga Kreatywa.net, blogerka, którą śledzę od lat i której bardzo ufam. I oto co napisała o tej książce. Londyn we krwi to pełnokrwisty, mroczny, niezwykle męski i mocny kryminał, który przyciąga niejednoznacznością i wielowątkowością. Kreatywa poleca, więc ja również. <clears throat> Informacja dla panów, o tej książce też opowiem, ale potem. A teraz nowość z czarnej serii wydawnictwa Czarna Owca, czyli dla niektórych najlepszych kryminałów na rynku. Nowość, o której chcę wam powiedzieć, to Dziewczęta z Villette, Ingrid Hedström. No cóż, ja mam ambiwalentny stosunek do czarnej serii, ponieważ jak dotąd czytałem dwie książki. Zamieć śnieżna i woń migdałów Kamili Läckberg, która dostała ode mnie jedynkę. I Wyrok Mariusza Zielke, również z czarnej serii, który z kolei dostał ode mnie szóstkę. Czy ta książka uplasuje się na środku, czy może bliżej szóstki, albo bliżej jedynki? Chętnie się przekonam. Wszyscy jesteśmy zaplątani w sieć, wy i ja jesteśmy najlepszym tego przykładem. Zamiast oglądać TVP Kultura, oglądacie Ale Kulturkę oczywiście w internecie. Ale to się wiąże z pewnymi zagrożeniami, które opisał Misha Glenny w książce Mroczny Rynek, Hakerzy i Nowa Mafia. Autor jest dziennikarzem BBC, został nominowany do nagrody imienia Ryszarda Kapuścińskiego. W tej książce przeprowadził setki wywiadów z cyberpolicjantami, z politykami, no i przede wszystkim z osobami po drugiej stronie barykady, czyli z hakerami, osobami zarabiającymi na kradzieży danych, handlu danymi, włamaniach do systemów komputerowych, bankowych. Myślę, że to bardzo ciekawa tematyka. Warto wiedzieć coś o bezpieczeństwie w internecie, bo to dosyć nowe medium dla nas, zupełna nowość i poruszamy się w nim jeszcze troszeczkę po omacku, przynajmniej tak mi się wydaje. A teraz książka, która przykuła moją uwagę ze względu na dosyć nieoczywisty transfer. Zazwyczaj to filmy i seriale powstają na podstawie książek, a w tym przypadku mamy do czynienia z drogą na przekór, zupełnie na odwrót. To książka Dynastia Tudorów powstała na podstawie serialu telewizyjnego o tym samym tytule oczywiście. Serial zdobywa nagrody i popularność na wielu rynkach. Dostał m.in. nagrodę Emmy, czyli odpowiednik Oscara w świecie filmowym. Emmy jest w świecie telewizyjnym. No trudno powiedzieć cokolwiek o jakości książki, nie znam autorki Anny Gracie.
Ale zakładam, że to będzie książka dla kobiet ze względu na opis fabuły, czyli książka o królu i o dwóch kobietach, w których się zakochał. No i wydawnictwo wydające książkę Mira Harlekin. W tym tygodniu premierę miała szósta część młodzieżowej serii o polsko-angielskim tytule Gone Zniknęli. Część szósta, raczej faza szósta, Światło. Pozycja obowiązkowa dla wszystkich fanów serii. Kto uważnie śledzi mojego bloga, ten wie, że mam słabość do Rosji i do reportaży z tego kraju. Miałem już przyjemność przeprowadzić wywiady z korespondentami Gazety Wyborczej i telewizyjnej Jedynki, którzy napisali książki o Rosji. Ja te książki przeczytałem i rozmawiałem z ich autorami. Możecie to wszystko zobaczyć na alekulturka.com. A teraz mam w rękach książkę Macieja Jastrzębskiego, Matrioszka Rosja i Jastrząb. Maciej Jastrzębski jest wysłannikiem Radiowej Agencji Informacyjnej w Rosji. No i także napisał swoją książkę na temat tego kraju. Jest to zbiór reportaży ukształtowanych na kształt matrioszki, od ogółu do szczegółu. Ja mam tę książkę już na półce, będę ją czytał niedługo i zrobię także wywiad z Maciejem Jastrzębskim. No jak żeby to było, jeżeli rozmawiałem z innymi, a nie porozmawiałbym z autorem tej książki. Nie czytałem jej jeszcze, ale to, co na pierwszy rzut oka od razu mi się spodobało, to piękna oprawa graficzna. Wystarczy zobaczyć samą okładkę. W środku jest równie dobrze. Już pokażę Wam takie małe, ale fajne rysuneczki i oprawa graficzna. <clears throat> Kolejna nowość to Wbrew zasadom Samanthy Young. Nie będę nic o niej mówił, bo jeden obraz wystarcza za 1000 słów, podobno, więc ją pokażę. Oto ta książka, a oto inna, dosyć popularna. A teraz obydwie te książki razem. No i teraz pomyślałem sobie, czy taki brak kreatywności jest dobrą reklamą dla powieści erotycznej. No cóż, odpowiedzcie sobie sami. Kolejny zbiór reportaży, tym razem na temat Grecji. Autorem jest Dionizos Sturis, Polak o greckich korzeniach, pracownik radia TOK FM, dziennikarz. Jest to jego debiut książkowy, ale za swoje reportaże prasowe już otrzymywał nagrody, w tym także jedną z najważniejszych nominacji do nagrody imienia Ryszarda Kapuścińskiego. Autor poszukuje siebie, odwiedza ojczyznę, poszukuje swojej tożsamości, greckiej tożsamości i zastanawia się nad współczesnymi problemami Grecji. A teraz czas na rozwiązanie konkursu. Miło mi ogłosić, że książkę Prawda Michaela Palina otrzymuje Małgorzata Gołko. Dlaczego? Za najciekawsze zgłoszenie, które podobało mi się najbardziej. Nie przytoczę go tutaj w całości, bo jest okropnie długie, ale przykuło moją uwagę ze względu na szczerość. Małgorzata napisała, że Michaela nie zna dotąd. Dlaczego?
Bo nie lubiała jego poczucia humoru. Wygłupów w Monty Pythonie po prostu to nie jej typ poczucia humoru. Małgorzata bardzo interesuje się Indiami i chciałaby poznać ten kraj, między innymi dzięki literackiej podróży, więc gratuluję najlepszej odpowiedzi. Mam nadzieję, że książka Ci się spodoba. Wreszcie długo wyczekiwany kolejny konkurs, tym razem książka Macieja Jastrzębskiego o Rosji, jak żeby inaczej. Rosja mnie interesuje, Rosja interesuje Was, wiem to po komentarzach. Pytanie konkursowe jest proste. Obejrzyjcie inne filmy na temat Rosji na moim kanale YouTube, czyli wywiad z Wacławem Radziwinowiczem i wywiad z Barbarą Włodarczyk. Obydwoje autorzy opowiadają tam o rosyjskich absurdach. Obejrzyjcie te filmy i napiszcie, który z tych absurdów podobał Wam się najbardziej. Odpowiedzi wysyłajcie na konkurs@alekulturka.com. Konkurs potrwa 2 tygodnie. Nie, nie zapomniałem o książce, którą Wam obiecałem, po prostu zostawiłem ją na sam koniec. Adios muchachos, Daniela Chevari. Opis okładki mówi niewiele, tylko że to śmieszna, pikantna historyjka o Alicji, najbardziej uwodzicielskiej rowerowej dziwce w całej Hawanie. No nie wiem, czy tą <laughs> książkę pochwalić za niesamowity chwyt marketingowy, który ma szansę zwiększyć wskaźniki czytelnictwa wśród mężczyzn, czy może zganić za pójście na łatwiznę. No, trudno wyrokować, co myśleć o tej książce. Jedno wiem na pewno, na pewno przykuwa uwagę. Kolejny raz z nowościami książkowymi widzimy się za 2 tygodnie. Subskrybujcie mój kanał, weźcie udział w konkursie. Życzę Wam powodzenia. Cześć!